Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będę cięła moją lawendę. Zapraszam na film. Może najpierw powiem, że mamy właśnie ciepłą końcówkę marca, dlatego postanowiłam już przyciąć moją lawendę. Generalnie można to ciąć również jeszcze w kwietniu, ale ze względu na to, iż pogoda sprzyja, także myślę, że warto już wziąć i ją obciąć. Cięcie tej lawendy cięłam w sierpniu, to było takie zwane letnie cięcie i od tego momentu, wiadomo, jeszcze powyrastały nowe kwiatostany lawendy, dlatego tutaj właśnie widać, jak ona jeszcze miała kwiaty. Także przytnę ją dosyć mocno, aby nie było żadnych takich zdrewniałych elementów. I tak wygląda moja lawenda po zimie, gotowa do przycięcia. Do cięcia lawendy dzisiaj wykorzystam takie nożyce akumulatorowe, aby było szybciej, a później będę jeszcze tutaj jakieś elementy obcinać ręcznym sekatorem. Letnie cięcie robiłam ręcznym sekatorem. Teraz tak naprawdę myślałam, aby kupić jakieś takie ręczne nożyce typowo do lawendy, ale niestety nie zdążyłam, także myślę, że w ciągu sezonu jeszcze sobie dokupię jakieś nożyce takie do żywopłotu, do lawendy.
I tak na krótko została przycięta przeze mnie lawenda. Także dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.